Jest godzina papieżowa, także pozdrawiam. 2137. Bonkol dzieli się z nami, czemu nie kupi Battlefielda 6 w preorderze. Remember, never preorder. Lecimy.
Jako wielki fan Battlefielda zagrałem w Battlefielda 6 beta. Chciałbym wam powiedzieć dokładnie, ile grałem. Natomiast w tej zaawansowanej aplikacji EA App nawet mi po prostu nie zliczyło ani minuty. Nie mam pojęcia. Myślę, że tak na oko to było kilkanaście godzin, może 20 ponad. Ogrywałem zarówno w tej zamkniętej na zaproszenie becie między 7 8 i teraz ostatnio przez 3 dni, czyli 14, 15, 16 i 17. No to prawie 4. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, szybki skrót tego, co ja lubię w Battlefieldzie. Przede wszystkim pokochałem Battlefielda za czasów trójki i czwórki. W nie miałem najwięcej godzin multiplayerowo. Oczywiście także jeszcze klasyk, czyli Bad Company. Ten też pierwszy Battlefield był świetny i te niektóre, które wyszły później po trójce, czwórce, też niczego sobie trochę grałem, ale zawsze będę się odwoływał do tej trójki i czwórki, no bo to są moje najwspanialsze chwile, które przegrałem w Battlefieldzie i zawsze tego będę trochę szukał w tych nowych.
No tak, to jest pik.
Oczywiście jestem nadal otwarty na nowości, na nowe pomysły,
No, Bad Company 2 i trójka <clears throat> dla mnie była jednak takim pikiem. Czwórka, no takie 3,5 raczej. Ja bym to zaliczył po prostu trójkę i czwórkę jako jedność trochę. Wiem, że tam były różnice między tymi mapy. No dobra, w czwórce może lepsze mapy były. Tak ogólnie rzecz biorąc, ale Bad Company 2 i tak wraz z trójką i ma najlepsze.
których tutaj, myślę, nie brakowało. I teraz, moi drodzy, szybko minusy, później trochę plusów. Nie będę zagłębiał się tutaj w jakieś bardzo wielkie szczegóły, te możecie na pewno u specjalistów battlefieldowych, takich jak pan Kromka i kilku innych jeszcze na polskim YouTubie sobie pooglądać. Przede wszystkim w becie otrzymaliśmy małe mapy miejskie, biegaliśmy po ulicach, między budynkami, w blokach, po garażach. To na pewno spodobało się wszystkim graczom dynamicznej rozgrywki z Call of Duty. To już powinniśmy przejść do movementu i to, czy się komuś to podoba, czy nie. Ja osobiście zauważyłem, że mi do końca nie leży ten szybki movement, bo mieliśmy także ślizgi jeszcze, mieliśmy takie dosyć szybkie poruszanie się. Ja nie wiem właśnie, czy ktoś to obliczył, czy to tak jakby delikatnie przyspieszony jest tutaj ten movement względem właśnie trójki i czwórki, chyba tak. W każdym razie miałem wrażenie, że gram przede wszystkim w jakieś takie mapki Call of Duty. Ogólnie pozytywne odczucia, ale właśnie minusem było to, że nie mogłem sprawdzić, jak to będzie w tej pełnej wersji, gdy będę chciał zagrać w moje ulubione, czyli duże mapy, duży podbój. Bo tutaj dostaliśmy tylko jedną taką
No ja właśnie się zastanawiam, czemu, bo tam był jakiś wywiad, czy jakaś informacja, że oni mają przygotowane i będą w pełnej wersji takie duże mapy battlefieldowe, takie stricte battlefieldowe. Czemu jednej nie dali po prostu na ten early access? Nie wiem. Nie wiem. Dostaliśmy w sumie takie, no właśnie, bardzo ciasne, że tam w sumie respisz się i od razu jest akcja. No i ta jedna taka, powiedzmy, trochę bardziej rozległa, trochę bardziej otwarta Która mi też bardziej przypadła do gustu. Ale czemu żadnej takiej większej otwartej nie dali, skoro tak mają? No nie wiem.
Mapę, na której możemy i latać pojazdami, czyli tam helikopter, odrzutowiec i jeździć. To była ta mapa w górach, ten szczyt taki, który nam się tam kojarzy z jakimiś śnieżnymi krainami. Natomiast tego było mało, no bo w sumie tylko jeden odrzutowiec sobie latał, jeden śmigłowiec, więc za dużo roboty jako technik, inżynier tam nie było, no czasem się wystrzeliło, ale no, brakowało mi tej otwartości, więc tutaj na pewno dla osób, które szukały w tym Battlefieldzie, w tych testach tego Battlefielda 6, tej bety, dużych map, to myślę, że jest niedosyt. Minusem na pewno były problemy optymalizacyjne, to znaczy to nie jest tak, że wszyscy mieli problem z optymalizacją, natomiast pojawiały się tutaj takie problemy, że osoby, które mają na przykład płytę główną Aurusa i to byłem także ja, to muszą na przykład sobie w BIOSie odpowiednio ten Secure Boot tam włączyć, więc jeżeli tego nie wiedzieli, no to tak naprawdę musieli szukać po Redditach, co mają zrobić. Trzeba było wyjść do BIOSa, zrestartować, trzeba było to zapisać, a potem dopiero sprawdzić, czy gra się uruchomi. Także wiecie, takie jakieś bajery. Z punktu widzenia tych optymalizacji i zaimplementowanych jeszcze rzeczy, no to tutaj problemem na pewno był DLSS. To, co on robił w tej zamkniętej becie, w tych pierwszych dniach, no to tam się, moi drodzy, pojawiały różnego rodzaju glitche graficzne, freezy, bardzo
No, ja muszę przyznać, że <clears throat> w momencie jak mi BF najlepiej działał, to ta szóstka. A nie mówię o streamie czy o nagrywaniu, bo wtedy to mi z jakiegoś powodu procek skakał do 100% i chujnia była generalnie, ale tak offline <clears throat> to ten BF mi spoko działał bez DLSS-a, bez frame generation, bez skalowania żadnego, no tylko z V-synciem na 60 klatkach, tam na średnio wysokich, to w zupełności mi wystarcza na Full HD i miałem te 60 klatek bez problemu, V-Sync działa elegancko. I jak były spadki, to gdzieś tam jakieś sporadyczne, ale to mogę jeszcze wybaczyć ze względu na to, że to jest beta i że dużo ludzi się rzuciło, nie? No i względem też mojej konfiguracji, która nie jest aż tak endgame'owa. Więc dla mnie offline chodziło to wystarczająco dobrze, bez DLSS-a. Faktycznie z tym DLSS-em różne rzeczy mi się dziwne czasami działy. Ten DLSS ewentualnie na jakimś właśnie niskim skalowaniu, to znaczy jakieś 80%, nie ma sensu tak naprawdę. DLSS najlepiej mieć na skalowanie tam 66,7% 2/3, żeby ta 1/3 była przeskalowywana. No bo matematycznie to po prostu lepiej się zgadza.
Lecimy dalej. No, generalnie optymizacja jako tako.
długie ładowania map. Grałem zarówno na laptopie gamingowym, tam był RTX 4080, ten laptopowy, ale czyli to wiecie, tam się inaczej przelicza, a później grałem już tutaj w otwartej becie na normalnym już takim dosyć mocnym komputerze i na tym kompie już nie było problemów, a to dlatego, że moi drodzy, ten DLSS na początku, który sprawiał dużo problemów, właśnie w tej ostatniej fazie testów otwartych został usunięty. Na tyle dużo sprawiał problemów, że po prostu twórcy go wywalili z opcji i nie dało się go włączyć, żeby po prostu ludzie nie narzekali. No i potem generalnie jak nie było tego DLSS-a, to w sumie grałem na zwykłym antyaliasingu, bez żadnego dodatkowego upscalingu i chodziło spoko, miałem tam chyba 108, no nie wiem, około 200 FPS-ów nawet. To nie było tak tragicznie, nie wiem jak u was przy słabszych kompach możecie napisać. Minusem na pewno będzie to, że tutaj, moi drodzy, nie przetestowaliśmy też zbyt wielu broni. Był dosyć ubogi asortyment, brakowało trochę dodatków, bo dostaliśmy
No najgorsze w broni jest jej balans, a raczej balans klas. Jeżeli szturmowiec będzie mógł mieć podstawową ten karabin maszynowy, czy jakiś inny karabin po prostu, a jako drugą broń na przykład pompkę albo jakieś coś bardziej dystansowego, no to będzie po prostu zbyt OP. Powinni mu wywalić maksymalnie co może to granatnik mu dać, czy coś podobnego. Ale kurde nie, no to na ten moment szturmowcem się po prostu najlepiej gra, bo jest najbardziej uniwersalny. Oczywiście najlepszy dla mnie jest chyba inżynier, a ten support też jest ok. Ja nie jestem snajperem, nigdy nie byłem. No. Ale ten balans jest do dupy na razie.
chyba kilkanaście broni łącznie, nie można było za bardzo tutaj tego poodblokować. No były jakieś odblokowania, ale to były dosłownie po odblokowaniu jednej broni na każdy rodzaj, czyli tam karabinki, PM-y, snajperki to miały tą podstawową, a mogliście za kilka, 10, 15 leveli po prostu odblokować kolejny. Tak samo z dodatkami do broni tego też zbyt wiele tutaj nie było, takie bardzo symboliczne, wiecie, jeden magazynek, inny, może trochę inna lufa, także tylko prosto, żeby zobaczyć w ogóle, jak to będzie wyglądało w interfejsie, a nie żeby się skupić naprawdę na wyekspieniu tej postaci, bo jej się praktycznie nie dało tutaj w żaden sposób ulepszyć po tych kilku dniach grania. Pojazdom chyba nie można było w ogóle nic odblokować. Ale może nie spojrzałem, taki ze mnie ludolog. No w testach na pewno brakowało takiej porządnej przeglądarki serwerów, było to robione w sposób automatycznego matchmakingu, więc jedyne co mogliśmy zrobić w menu gry, to stworzyć sobie, party.
Ponoć ma coś być. Zobaczymy.
Według nich to była impreza, bo tak, moi drodzy, zostało to spolszczone. Podobno gracze na PlayStation już się z tym oswoili. Dla mnie jako starego pecetowca przetłumaczenie party, czyli drużyny, zespołu na impreza, no było swego rodzaju takim plaskiem w ryj. No ale to jest kosmetyka, mam nadzieję, że...
<laughs>
Ale to kosmetyka, tak? Nie było też takiego błędu, który na przykład sprawił, że ktoś nagle chodził jak w Battlefieldzie 3 z bardzo długą szyją, z ogromną głową. W Battlefieldzie podczas bety i zamkniętej i otwartej pojawiło się mnóstwo cheaterów. Nawet streamerów cheaterów, na co są nagrania po Twitterze, po YouTubie latają.
No to jest pojebane w ogóle.
Sam wstawiałem taki post. Niektórzy nawet dostawali bana, a potem odbanowywani byli przez Twitcha, no bo mówili, że przecież oni są tacy dobrzy i to tylko tak wygląda, jakby mieli cheaty, ale oni po prostu są fachowcami i grają od lat. Nie wiem, no musicie sami ocenić, czy właśnie zlokowanie automatyczne po obróceniu się o 180 stopni to jest całkowicie normalny movement, czy tak grają prosi w Battlefielda, bo ja się tym sportem, znaczy, bo ja się tą grą esportową za bardzo nie zajmowałem.
No ja tak wstaję z łóżka, wiadomo.
Takim plusem, minusem w tej becie, więc nie wiadomo, gdzie to przyporządkować, jest ten taki system, moi drodzy, właśnie tych klas. Mamy powrót do tych klas, gdzie mieliśmy wsparcie, mieliśmy inżyniera, mieliśmy zwiadowcę i mieliśmy medyka, to znaczy szturmowca. No właśnie, teraz nie wiem, jak to nazwać. Dlaczego? Bo oprócz tego, że wybieramy tą jedną z tych podstawowych, to jeszcze one mają na przykład do wyboru te wszystkie gadżety. I wiecie, jak się kiedyś tam tym szturmowcem, tym medykiem się biegało i się apteczkę rzucało, to on nie ma tej apteczki, bo tą apteczkę ma tutaj support, wsparcie, czyli on ma defibrylator, on ma defibrylator. No, a na przykład C4 nie są u supporta, czyli wiecie, tego z tym dużym karabinem, który rzucał amunicję, bo on już ma defibrylator, nie? Tylko C4 są na przykład u zwiadowcy, czyli u snajpera. Albo na przykład taki inżynier może mieć na plecach zarówno RPG, jak i igłę, czyli po prostu ten przeciwpowietrzny, więc chodzi z dwiema tubami. Technik w ogóle standardowo, jak zaczynasz grać, to od razu ma 5 amunicji do RPG, więc no to jest potężna maszyna, możesz praktycznie z bardzo krótkim przeładowaniem, bo dosyć szybko on to przeładowuje, 5 razy wystrzelić w czołg, to jest strasznie dużo.
No.
Więc tutaj generalnie wchodzą jeszcze kwestie tego, czy to fajnie, bo niektórzy pamiętają z innych poprzednich Battlefieldów, że tak było, że tam C4 miał zwiadowca, czy tam support miał zamienione z tym medykiem. To jest taka kwestia, wiecie, rozwojowa. Zobaczymy, czy oni to pozwolą sobie samemu wybierać, czy jeszcze będą sprawdzać, jaki jest feedback. Natomiast tutaj jeszcze wchodzi taki system, też go do końca nie rozumiem, jak profil, można powiedzieć, specjalizację będziemy wybierać. I tutaj na przykład oprócz tego, że wybieracie inżyniera, to jeszcze taką specjalizację możecie wybrać i ona wtedy daje ci odpowiednią tam umiejętność i perka, buffa, czyli na przykład niszczyciel czołgów inżynier, nie? Albo na przykład będziecie brali jakiegoś supporta ze specjalizacją właśnie lekarz polowy, czy coś takiego. Jak to do końca będzie wyglądało, zobaczymy dopiero, bo dostaliśmy tylko zarys tego, ale szczerze mówiąc, nie zwracałem na to uwagi, gdy wybierałem postać, po prostu brałem moją ulubioną, czyli inżyniera, szukałem pojazdów i próbowałem je niszczyć albo rozwalać budynki. O, i tutaj przechodzimy do pozytywnej części, bo moi drodzy, coś, co najbardziej mnie zaskoczyło pozytywnie, to to, że na tym silniku, na tym, moi drodzy, co dostaliśmy, mamy chyba najbardziej zaawansowany system destrukcji takiej cząsteczkowej. To, czy będziemy mieli tutaj Levolution, czyli coś, co było niesamowite za czasów trójki, a potem czwórki, czyli na przykład w pewnym momencie mapa się będzie fizycznie zmieniać, to znaczy coś się rozwali, coś się zapadnie, co wpłynie na rozgrywkę, to tego nie wiemy, bo tego nie doświadczyliśmy tutaj na żadnej z map. Natomiast sama destrukcja taka i to, jaki my mamy wpływ przy strzelaniu, atakowaniu czołgiem, waleniu na przykład z granatnika w ścianę, czyli wyburzanie ścian, przewracanie budynków, to robiło wrażenie. Praktycznie za każdym razem, kiedy wchodziłem i miałem wolną chwilę, to sobie tam dla jaj strzeliłem w ścianę, żeby zobaczyć, jak ona się zapadnie.
Mhm. <laughs>
Wyglądało to bardzo fajnie. Czasami miałem wrażenie nawet, że aż za bardzo z tym poszaleli, to znaczy, że aż za dużo tych takich kawałeczków, tego pyłu, tego piasku się pojawia. Czasami nawet to utrudniało rozgrywkę. Dodaje to realizmu, no bo jednak jak się budynek wali obok was, no to faktycznie ten dym powinien się unosić, powinien utrudniać, ale jednak to jest Battlefield, to nie jest jakaś arma.
No syfu jest w pizdu.
Battlefield to był Battlefield. Fajne, zaskakujące, zobaczymy, czy będzie to się także działo na innych mapach, przy innych budynkach, bo nie da się tutaj całkowicie zawalić budynku, jeśli jest to taki budynek piętrowy.
Były to tylko i wyłącznie takie ściany, na przykład frontowe, które można było całkowicie na przykład rozwalić i wtedy widzieliście wszystkich, jak chodzą po klatce schodowej, co robią na każdym piętrze, ale całego budynku się tutaj nie dało rozwalić. No chyba że była to taka mała chatka, taki wiecie, taki ceglany mały domek parterowy, to chyba dało się go zgładzić tam i wyrównać.
Mhm.
Z plusów na pewno to, że po prostu przyjemnie to wszystko brzmiało i wyglądało. Graficznie nie mam niczego tutaj do zarzucenia, poza oczywiście tymi błędami i glitchami, które się pojawiały bardzo często, czyli jakieś mrugające ekrany, jakieś tekstury takie nierówne. Tam też problem był z shaderami chyba, bo one się potrafiły czasem długo ładować i mieliście wrażenie, że na waszych oczach dopiero mundury się nie ładują ludziom. Ale bronie jak wyglądają naprawdę realistycznie. Fajny movement też w dłoniach, czyli te sprawdzanie magazynka, zabezpieczanie po przeładowaniu, ruszanie tą bronią, wiecie, taki movement takiego prawdziwego komandosa, zawodowego żołnierza.
No, wygląd i dźwięk broni, jak dla mnie, ale nie jestem specem, jest jak najbardziej okej.
I ogólne odczucia są pozytywne. Naprawdę. Porównując do Battlefielda 3 i 4 jest pozytywnie, ale według mnie bardziej dynamicznie. Nawet aż za bardzo dynamicznie. I dodatkowo jeszcze te klaustrofobiczne mapy, te takie uliczki i mapy, które w większości dzieją się, znaczy ta rozgrywka się dzieje w środku budynków, no to sprawiały wrażenie, że faktycznie gramy w Call of Duty. I tutaj, moi drodzy, dochodzimy do rzeczy, która wywołała najwięcej skandalu, gdy grałem i zawsze dyskutowaliśmy o tej grze i za każdym razem pytano mnie, czy warto kupić, czy fajnie się gra, a jak to porównasz do trójki i czwórki.
Mhm.
Mówiłem zawsze, nie kupujcie, nie kupujcie przedsprzedażowo, bo nie ma takiej potrzeby. Nie ma. To jest gra cyfrowa i jej nie zabraknie. Nie musicie jej dzisiaj kupować, żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał, że ja wręcz zniechęcam i bojkotuję zakup Battlefielda.
Oczywiście.
Nie, wstrzymajcie się jeszcze, nie ma takiej w ogóle potrzeby, żebyście już dzisiaj wydawali ponad 300 zł.
Nic wam to nie daje.
Najdroższą kupić, bo chcę tam szybciej coś, nie wiem, skina dostać. To nie ma serio takiej potrzeby. To nie są fizyczne wydania, których po prostu zabraknie w sklepie. To nie jest edycja kolekcjonerska z limitowaną ilością. Po tym, co dostaliśmy, jest lekkie podjaranie, ale też są problemy. Są cheaterzy, jest ta nierówna optymalizacja, te problemy techniczne tutaj z jakąś płytą główną, tutaj coś na przykład DLSS nie działa, nie mamy za dużo jeszcze map, nie wiemy, jak będą duże działać i czy będzie dużo pojazdów i w ogóle ile map dadzą na premierę.
Dokładnie.
Pamiętajcie, Battlefield 2042 też się świetnie zapowiadał i też miało być dużo map i miały być bardzo szybko dodawane. Jak wejdziemy sobie na stronę, to zobaczymy, że można kupić za, o, promocja nawet, 269 zł, czyli za 270 zł w aplikacji EA App.
Nice.
Na konsolach to jest 305 zł, a standardowa cena to jest 339 zł.
<laughs> No oczywiście.
Edycja Phantom. Aha, w tej droższej dostajemy 4 skórki i żeton Pro, czyli poziomy po prostu, szybsze levelowanie, tak?
No, okej.
Skórki na bronie i pojazdy w tym droższym. Skórka żołnierza jedna w tym tańszym. Na razie nie widzę i chyba nawet coś o tym mówili, że nie będzie przy droższej wersji szybszego dostępu. Czyli nie będzie się dało kupić, nie będzie się dało grać jeszcze prędzej niż inni za to, że wydaliście więcej hajsu. I tak samo z tymi skinami, że wiecie, Battlefield Studios robią to ludzie, którzy widać, że słuchają i wiedzą, czego chcą w tym Battlefieldzie. Tak jakby naprawdę chcieli zrobić Battlefielda takiego, jakiego chcą gracze.
Mhm.
Pamiętajcie, że na sam koniec przychodzi właśnie pan, który ma dwie literki EA na pomarańczowym tle I on może na przykład coś w sklepie dodać. Na przykład kolorowe skórki, a może dodać, moi drodzy, jakieś pay to winowe rzeczy, albo coś, czego jeszcze nie było, znaczy no na pewno będą battle passy, jakieś przepustki sezonowe i tak dalej.
FIFA Pointsy. Znaczy, no.
No z tym się nie oszukujmy, bo to na pewno będzie.
BF Pointsy.
Ale no właśnie, w jakim stopniu będzie to zaimplementowane? Jest dużo jeszcze niewiadomych, mimo wielu zapewnień, pamiętajcie, nie pierwszy i nie ostatni raz oni mówią przed premierą, że będzie zajebiście, że teraz będzie dobrze i teraz słuchamy graczy. Nie pierwszy i nie ostatni raz.
Będzie dobrze.
Ja osobiście życzę wam wszystkim i samemu sobie, żeby ten Battlefield był świetną grą. Chcę w niego grać. Mało tego, na pewno go nie dostanę, bo to ile ja złych rzeczy nagadałem, to znaczy złych, no tyle razy ja krytykowałem po prostu rzeczy, które mi się nie podobają w grach od EA, raczej go nie dostanę.
Pamiętajcie, to, że kupujecie preorder, nie naprawi gry. <laughs> Jakkolwiek, cokolwiek tam jest do naprawy. A zazwyczaj jest coś do naprawy. Tutaj jest nawet dość sporo niewiadomych po prostu. I no, kupowanie kota w worku. Kupowanie kota w worku nigdy nie jest kurwa dobre. I no tak jak mówił, ta gra ci wam nie ucieknie, kurwa.
Więc tutaj będzie też ode mnie zależało, czy ja go kupię, nie? I kiedy go kupię. I osoby, które grają w każdego Battlefielda, wręcz kolekcjonują tą całą serię, to wiem, że już niektórzy kupiliście. Ja wiem o tym, bo po prostu to są wasze pieniądze, macie prawo kupować i bawić się jak chcecie. Natomiast te osoby, które już nieraz były naciągnięte przez różnych wydawców i tym razem zbyt bardzo szanują swoje pieniądze, a to już nie są pieniądze, moi drodzy, rzędu 100, 150, tylko to są 300 zł plus, ponad 300 zł za najbardziej podstawową edycję. No to już jest duży pieniądz.
O właśnie.
To może te osoby będą się tutaj zastanawiać i raczej tego preorderu nie kupią, tylko zobaczą jeszcze może kolejną betę. Może jak będzie bliżej premiery, to zobaczą jakieś już recenzje u streamerów, jak sobie przedpremierowo może jeszcze pograją. Macie do tego takie możliwości. Kiedyś trzeba było czekać, moi drodzy, do premiery, czytać w gazetach albo gdzieś dużo po premierze oglądać to w telewizji. Teraz mamy to jeszcze przed premierą, więc można śmiało to testować. I tutaj te testy, muszę powiedzieć, że nie mam się do czego dopieprzyć. Całkowicie za darmo udostępnili wszystkim, którzy chcieli.
No to akurat plus, nie?
Setki tysięcy graczy grało.
Tak jakby się też nie bali ani feedbacku.
Serwery były czasem przepełniane, ale ja nie czekałem zbyt długo w kolejkach już później. Także pod tym względem naprawdę odwalili spoko robotę, że po prostu wszystkim to dali. Na pewno PR-owo bardzo dobry ruch i myślę, że przez ten ruch, że teraz o tym gadamy, że patrzcie jak fajnie, bo udostępnili to wszystkim, każdy mógł sobie przetestować. Na pewno gdzieś tam w rankingu zostały podbite ich punktacje. Dzięki temu trochę osób się skusiło już wcześniej kupić tą grę.
A to na pewno z cyferkami się mogą pochwalić.
Ja z mojej strony raczej nie kupuję. Ja z mojej strony polecam poczekać jeszcze. Też chciałbym tą grę kupić, jak będzie naprawdę świetnie już się zapowiadać tak końcowo, ale nie ma takiej potrzeby.
Owszem.
Nikt wam tego nie wykupi w tej przedsprzedaży, moi drodzy. To jest temat rzeka, że niestety, moi drodzy, cały czas są te granice przekraczane, że w przedsprzedaży jest coraz więcej dawanych rzeczy. Często dopiero kupują, potem dopiero zaczynają robić tą grę. Są duże oczekiwania, później niestety wychodzi co wychodzi. Podsumowując, grało mi się naprawdę przyjemnie, fajnie sobie prowadziłem transmisję, przyjemnie się biegało także z widzami w teamie, naprawdę było ok, ale nie poznaliśmy całego Battlefielda. To był dopiero ułamek, to była dopiero beta, wiele rzeczy jest dla nas jeszcze tajemnicą, nie widzieliśmy dużych map, nie widzieliśmy reszty broni, nie lataliśmy, jeździliśmy, czy może pływaliśmy pojazdami. Jeszcze dużo rzeczy jest do przetestowania, myślę, zanim można powiedzieć, że Warto kupić. Natomiast warto kupić na pewno gierki, których nie macie w kolekcji, dlatego teraz, moi drodzy, w sierpniu zapraszam do sklepu g2a.com, gdzie możecie sobie kupić gierki, których jeszcze nie macie w bibliotece, przeceny i dzięki temu kupujecie też Steamowy klucz do aktywacji na Steamie, ale możecie oszczędzić czasem kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt złotych.
<laughs> Oczywiście.
Dodatkowo kupując to z mojego linku, wchodząc później i przeglądając gry, wspieracie mnie i dziękuję. Myślę, że będzie dobrze, ale pamiętajcie, no tam jest jednak EA. Wszystko się może zdarzyć.
Dobra, wysyłam czat na link, a my idziemy zaraz na PoE. <laughs> Także dzięki za oglądanie. No pre-order, bo sami się kurwa wkopujemy wtedy. Jako społeczność, jako gracze. Trzymajcie się.